Stał przy bombie, kurwa.
Rampa, rampa, rampa! Jazda, kurwa! Co jest?
Jedziemy jeszcze. Leżą, kurwa!
S?
Przeklę sobie, bo chuj.
No babasy, mówię, no co tam.
Drabina będzie.
Elka zeskoczył jeden.
No i pevor, ty tak.
O!
Czekaj chwilę.
Ale nie.
One mają w konekcie teraz.
W oknie też.
Schody jeden.
O!
Pod dachem, nie to on, pod dachem jest. Możemy spalić pago?
A Jezu! Schody jest. Schody.
Paląca chyba. A może nie? Dżungla.
Dżungla!
Jakieś. Trzech przynajmniej.
Jeden leży. Auto jeden.
Po headzie
Auto ma zero.
Po headzie auto jeszcze.
Ja. Co jest?
Case Drop E U, najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach, mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę, najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet do stu złotych dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do piętnastu sekund. Case Drop E U, otwiera skrzynki za P S C, Blik, S M S lub przelew. Link w opisie, polecam.
Weź go zabij.
One tapa mu, one tapa. Znaczy normalnie jednak zabij, bo nie wierzę, że dasz. All, all mastermind. I na plecy i kosę.
Nie kosę, nie.
All mastermind.
To będzie hościk.
No kosam.
Wyjebał broń
Nie dziabniesz go tak.
Jakby ci zajebał.
Smokuję mi da pevor pierwszy.
Dobra, nie?
Smokowali longo, uważaj, czy nie jechali.
Lorda mi spalili.
Flash mid.
Nic nie widzę. Mógł wyjechać.
Flash mid.
Wyjechał. Kur...
Ja cofam do B S, ale mam shotguna.
Jest dżungla, ginę.
Dżungli. Nie giniesz no. Rampa, rampa.
Rampa.
Nie wiedzą, nie wiedzą, on nie patrzył.
To nie mają czasu.
No nie wiedzą, pierdol dalej.
Teraz to może być. Plecy, uwaga.
Ja, ja będę...
Kuchnia. O Jezu, co zrobił? O, tu smokujemy hangar, bo tutaj oponent może siedzieć też. Często siedzi z A W P czy z czymś, to lepiej to odsmokować, nie? No.
Czekaj. Wiem już. Wiem już, wiem już jak pomóc. Wiem już jak pomóc.
No nie gadaj!
<laughs> A jak zgadliście? No nie, czytacie czat tam u Pewora. Na pewno przeczytaj, sprawdzę na powtórce, czy zerknąłeś.
<laughs> Nie, nie zerknąłem.
Przysięgasz?
No ja mam przecież ten.
To jak wy to zgadliście? Ja bym tego nie zgadł.
Ja mam tylko na emotki czat. No i resztę już nie ma podpisanych. Ludziom się nie chce po prostu. Jest piętnaście shotów z tego, jak traduję, jak komuś daje skina. Nie wiem, jakiś siedzi jełop jeden z drugim i, i shotuje jakieś gówno. Ja potem to muszę usuwać. Nie no, nie chcę się tego usuwać. No i się ziomek drugi dostaje, drugą kosę. Jeszcze taką samą, nie?
The same thing? Two of them? Is this real?
Nie, to ustawione na bank, ja nie wierzę w takie szczęście. Mówisz, że takie dwieście I Q odjeb...
Idę już.
Skąd wiedziałeś, że będzie tu?
Skąd wiedziałeś, że lewo będzie? Ja też go nie widziałem przez zszedł rampę.
Ja mówiłem, że odjebał się ostatnio, bo jakoś...
Co to jest za magik?
Dziwne to było.
Ale że gdzie lewo będzie?
No to już za psem jest, będzie skakał
Nie no, przeskoczył przecież, było widać.
Nie.
Ej, co oni robią?
Co jest?
Chuj w dupę, no! Nie, jeszcze nie startuj!
No to <laughs> dawaj, dawaj, krzyczy ktoś.
Co jest? Kurwa, co to za ustawienia są?
Ja nie gadam. Co? Ja nie gadam.
No kurwa, dalej gadam! Co za ambea? Dalej gadam!
Łajaj, łajaj, łajaj!
Jestem.
O kolbę mam jeszcze do ojebania.
Co?
Tak, wbijam.
Co?
Wbijam.
Co?
Co?
Ja nie gadam, co? Co?
No, co masz, Mateusz, do ojebania?
Chcę ci po prostu w dupę wjechać.
Co?
To jest A Z B D.
Znak, no biegniesz prosto, widzisz? Przy drzwiach niebieskich.
A tu! Ej, jest takie coś, no.
I z- tu masz, o.
Ej, a mam pytanie jeszcze zasadnicze.
No, on mów.
Jak kupiłem chleb w sobotę, to jest jeszcze dobry, czy nie?
No zajebisty jest.
No nie wiem, naprawdę się pytam.
Rzuć sobie do piekarnika.
Tylko wodę oblej.
Ta. I będzie super. Albo zrób sobie tosty francuskie.
Mam kabanosy drobiowe, ale bez chleba tego nie przejem.
Pewno dojedzie mi to.
Widzicie, mam, że jakieś kurwy z Polski ghostują. Niech se ghostują, co oni tam zyskają?
Ja w ogóle mam tak radar, że kurwa nie widzę, jakby to gość był.
dwadzieścia punktów, proszę cię. Co im te dwadzieścia punktów da? Nie używam żadnego Sweet F X-a ani żadnych innych pierdół do C S a. Na klasycznym gram. Nawet w Nvidia nie mam włączonego.
Nie no kurwa. Już wiecie, po co delay jest, nie?
No, mogę zmienić zawsze.
Wyjebane w tych kurwa ludzi.
Przypadek to jest.
No to są tylko punkty. Chłop se do C V wpisze, że wygrał tam kurwa, nie wiem, z jednym,
Ja wiem.
O, będę miał
drugim streamerem.
Kurwa, łatwe, no. Ej, wy żartujecie sobie tą tarę, tak?
Kurwa, jak się pisze kalendarz? <laughs> Kurwa, zaraz.
Nie, ej, no już większej podpowiedzi nie może być.
Jezu, zapomniałem. Ale ja chciałem zrobić akcji.
Kalendarz z kropką chciałem napisać.
O kurwa. One B already. Co jest kurwa?